Że ja jestem w pozycji półleżącej.
A nie wiem.
Chciałem mieć wyjebane na tą grę.
Co?
Ja jestem w pozycji w dziewięćdziesięciu procent leżącej.
Zawsze w pozycji leżącej gra się lepiej.
Ja tu w połowie siedzę, ale nie mogę powiedzieć, że leżę.
Nie trafiłem.
Zajebista ściana, podoba mi się.
Czemu tego nie zwaliłeś?
Dziękuję.
Nie wiem. Oni są pod B.
Michał, ja cofam, cofam, cofam już. Idę, Michał, idę, idę, idę! Nie dojdę, nie dojdę. Ej, Karoś, mógłbym prosić?
Wróg skacowany.
Dalej są na wejściu na B. Rotują, zrotowali, idźcie, idźcie. No oni A poszli, mówię.
Mam ich, plecy mam.
Dobra, Marek lol.
A z... widzieli mnie.
Da się to jakoś zniszczyć?
Spray. Uhu. A nie
Jestem oznaczony.
Mi to po chwili.
zdążyłem na balon.
Pamiętajcie, żeby niszczyć umiejętność tej Fade, a nie jak Klej stać przy nich i się na nie patrzeć.
<laughs>
Marek, Marek.
Dobra.
Gdzie patrz, gdzie patrz. Tu rzuciła Fade umiejętność, tu, tu stoi Klej i się tak patrzy na to.
Stoi klej.
No tu, tu jest ta umiejętność, tu stoi Klej i się patrzy tak na to.